Witam. Mamy kopertę. Koperta ma 8,26. Dzielimy ją na pół, żeby zrobić coś takiego. I teraz z tego wyciągamy pierwiastek, czyli to będzie, no trzeba wszystko na pół podzielić i wyciągnąć pierwiastek z tego. I wtedy rysujemy ten czubek. I czubek rysujemy tak. Dzielimy to sobie po 45 stopni, ponieważ koperta ma 45 stopni. I rysujemy z tej strony kąt. Kąt dachu akurat mamy 20 stopni, a narożna będzie 14,5 stopnia miała.
Tu powiedz, skąd to się wzięło.
No, wzięło się z tego, że trzeba ustalić na kątowniku, który mamy. Tutaj ustalamy kąt 20 stopni i z automatu nam wychodzi 14,5 stopnia. Teraz mamy zmierzony wymiar. Policzyłem sobie dla 14,5 stopnia, że jest odległość 6,03, czyli od czubka mierzymy po krawędziach, od góry. I zaraz weźmiemy metrówkę, gdzie jest dycha? Dychę. 6,03. 6,03, 6, 6, 6, 0, 3. O. Tak. Kolejny wymiar, który mamy, czyli to jest płatew nasza. Płatew ma akurat 2,30, 2,36. I to znowu robimy tak samo, że musimy wyciągnąć z tego pierwiastek i później podzielić przez kąt tej narożnej. I wtedy nam wyjdzie odległość, jeżeli później nam się wszystko zgadzało, te krokwie, które tu będą. I tak samo kolejne, jeżeli byśmy mieli kolejne podparcie, no to tak samo musimy to mnożymy przez siebie, czyli 2,30 razy 2,30 to się równa, razy 2 to się równa i później w telefonie mamy ten pierwiastek. Naciskamy pierwiastek, wychodzi nam wynik i dzielimy później sobie znowu przez współczynnik, który na tabelkach jest. I wtedy nam wychodzi ten wymiar. I tu akurat nam wyszło, że to jest 3,36. Idziemy to teraz rysować. Tu ustalone 3,36. O. I teraz będziemy, weźmy miarkę. Rysujemy sobie linię.
Weź miarkę.
Włączyć?
Nie, zaraz będziemy rysować dalej. I teraz rysujemy zamek. Najprostszym sposobem. Kierunek zawsze do kierunku okapu robimy. 14,5 stopnia. Cyk. I przenosimy o połowę grubości do góry.
Czekaj, przerzucimy ją, będzie lepiej widać.
No to do boku ją przepchnij. O. To ona ma 14, czyli bierzemy sobie od tej linii 7 cm w tę stronę. Tak? I teraz znowu rysujemy kąt, gdzie 14,5 stopnia. Jeżeli mamy głębokość na krokwiach naszych, tych kulawkach dochodzących 5 stopni, to tutaj też rysujemy 5 stopni.
Centymetrów.
Znaczy 5 centymetrów. Tutaj będzie od 90 odejmujemy 14, to nam wychodzi 75,5 stopnia. Zawsze odejmujemy ten drugi kąt od 90. I tutaj rysujemy do środka linię. Cach. Cach. O. I wycinamy to, wycinamy, to wycinamy, to wycinamy, to wycinamy. Jeżeli tabelka musi być o 4 cm około większa. Jeżeli nie jest większa, no to mierzymy, rysujemy sobie krokiew, czyli jak tam by miało 20 stopni, 5 cm głębokości. I mierzymy sobie, żeby ile tutaj jest od góry do dołu nam do tego zaciosu i przenosimy później ten sam wymiar na krokwie, jeżeli jest ona taka sama jak krokiew. A wycięte krokwie wyglądają tak.
Już?
Dobra.